Siemka widzowie, dzisiaj pojedziemy z zajezdni na Górkę Narodową i spróbujemy na Harbutowice. Mamy Lego kolego Ad, czyli mojego kolegę i jeszcze jakiś gagam nam wsiadł, ale ja nie wiem, kto to jest. Dobra, zaraz odjeżdżamy, coś tylko sobie dzisiaj dźwięk. O, no. Dźwięk sobie dałem na głośniejszy, więc no, dobra, jedziemy.
Dokąd jedziemy?
Jedziemy teraz na Harbutowice. Oczywiście będzie też widać kamerkę mojego kolegi. Tam w lewo jedziemy, tam w lewo, w lewo, lewe, lewo, lewo, Boże, lewo, no tak. Zapomniałem o kierunkowskazie, matko. Dobra, jedziemy już tam na wprost. Albo pojedźmy na Górkę Narodową, dobra? Myślałem, że na Harbutowice, no to na Górkę pojedźmy.
Ale linia 2 jest ustawiona na Harbutowice.
Następny przystanek Blachownia PKP.
To co teraz będzie?
Następny przystanek już wiecie jaki jest, bo słyszeliście... Boże, piątkę kliknąłem, dwójką jedziemy.
Następny przystanek Dworzec PKP.
PKP, Main Railway Station.
Main Railway Station.
Ale my skręcamy tam w lewo chyba, nie? Znaczy, Boże, w prawo. Żebym teraz nie zapomniał o kierunkowskazie. No dobra, jedziemy. Ty.
Dworzec PKP.
Main Railway Station.
Main Railway Station.
W sumie piszę dworzec główny, więc to nie ma sensu, tak? I włącz... Dobra, teraz włączyłem kierunkowskaz. Tylko żebym go nie zapomniał wyłączyć. Po co ja się tu zatrzymałem? Boże, jeszcze daleko do przystanku. Dobra, stop, stop. Stop na przystanku. Bo jak ludzie tupią. Jak ludzie tupią. Czy ten gagam mi wsiadł przez ścianę? Dobra, ten autobus mi się nawet nie chce już walczyć, więc rozjeżdżam go po prostu.
Następny przystanek Plac Wolnica.
Stanek, a dzwonnica. Dobra, trąbię na niego. Nie, ja już przejeżdżam. Ja chyba przez niego przejadę, bo to już jest... Nie, bo ja już mam dość. On będzie tak stał cały czas.
What's... O, pociąg jedzie. Ze stacji. Dąbro. Nie wiedziałem, że w ogóle jeżdżą tutaj do Olkusza.
Plac Wolnica.
Ale kiedyś nie jeździły do Olkusza. Nie no, ale co to było? To kolega się przecież... Kolegi nie będzie słychać, no sorry. No może trochę chociaż. Nie wiem, czy było słychać, jak się pytał, jaki następny przystanek, ale może będziecie widzieć też jego kamerkę. Stella Savi... Nie, to jest Aleja Wojska Polskiego. Co to było? Ci ludzie cały czas muszą tak dyn, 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 pum. <laughs> Oni tak tupią. Następny przystanek Akademia Muzyczna. Czekaj, chyba zgadłem, nie? Albo Aleja Pokoju.
Następny przystanek Akademia Muzyczna.
Zgadłem, dobra. A nie, bo to zmieniali, to chyba potem będzie Aleja Pokoju.
Akademia Muzyczna.
Ale głośne te dźwięki, mogłem trochę ściszyć. Dobra, już teraz nie będę, bo nie mam na to czasu. Następny.
Następny przystanek Aleja Pokoju.
Może w ogóle ta cała aleja to jest pokoju, to gdzie tam była Wojska Polskiego. Ale wiecie, że niektóre tutaj dużo przystanków nie ma sensu, bo ulice są inne tak naprawdę.
Aleja Pokoju.
Ulice są inne, a nawet tak... Ej, co to... Przecież ja nawet tych drzwi nie otworzyłem. Nie wiem, coś się zacięło. No i mam stać na światłach. Dobra, postoję tą chwilę. Nic nie zaszkodzi.
Po co wysiadasz?
Sprawdzam, czy możesz jechać.
No nie mogę, no.
Nic nie jedzie. Jedziemy.
Ale to są światła. To są światła. Tutaj dla tramwaju.
Ale mały ruch jest w mieście, można jeździć.
Ale i tak trzeba się słuchać świateł.
No trzeba się słuchać świateł, ale jak nikt nie jedzie,
Chyba będzie słychać, kolego.
Następny przystanek Rondo Czyżyńskie.
to chyba wszyscy powinni się bać tramwajów.
Potem będzie Nowosądecka chyba, a potem będzie Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
Miłosierdzia czy miłosierdzia?
Ej, ale wiecie, że tutaj się tyle zmieniło? Chyba zrobimy part drugi. Może dzisiaj...
Rondo Czyżyńskie.
Nie wiem. Oczywiście wczoraj nagrałem ten film, więc... No, bo dzisiaj go... Wiecie, tam będę musiał zmontować, żeby były napisy dla was. No i znowu światła, ale tych się już nie będę chyba słuchał. Nie, nie będę się ich słuchał.
To teraz na rondzie gdzie jedziemy?
No, teraz jedziemy tam. Teraz jedziemy tam. Tam jest kombinat.
Następny przystanek Nowosądecka.
Tam nic nie ma chyba. I to będzie tam.
Tam to znaczy gdzie? Teraz w prawo?
No,
No i co się stało?
dobra, objadę jeszcze raz. Nie, albo cofnę. Nie, nie będę cofał. Objadę rondo jeszcze raz.
To mi się w głowie zakręci. To pomału musisz jechać,
Nie mogę. Dobra. Poczekajcie. O dobra, jedzie mi. On tak, ale on strasznie pomału jedzie.
żeby nie wypadł z szyn.
Nie wypadnie na spoko, ja tutaj już prawo jazdy mam. <laughs> No i tam mieliśmy w prawo skręcić, znaczy teraz w lewo, no ale mieliśmy skręcić. No, teraz w prawo skręcimy, bo ja wcześniej zwrotnicy nie zrobiłem. I tam będzie Nowosądecka. Powiem wam, kiedyś to była dłuższa trasa. Kiedyś nie było z Nowosądeckiej od razu na Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
Co to było?
Nie wiem, jakiś koleś mnie przejechał.
Jakimś ekspresowym tramwajem pojechał.
No nie wiem, to jest jakiś Ekspres 2. Zachowuje się jak jakiś szalony tramwaj.
Nowosądecka.
Dobra widzowie, ten szybki, ekspresowy tramwaj, który jeździ 250 na godzinę, to on już sobie pojechał na szczęście. Teraz nie będzie zapowiedzi, wiem o tym.
Na czerwonym świetle pojechałeś.
Dobra, nieważne, nie obchodzi mnie to. Dobra, następny przystanek Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Bo ja się zdziwiłem, że ja zdziwiłem wtedy, że my jesteśmy dopiero na Opolskiej, a to nie wiedziałem, jak my pojechaliśmy na Opolską. A to jest to Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, tylko nie wiem gdzie. Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Na tablicy się nie zmieściło. Dobra, jeszcze raz mówię, bo nie wszyscy pewnie słyszeli. Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. A to
Nikt nie wysiada.
trudno. Znaczy, to nie koniec trasy. Jedziemy teraz na ostatni przystanek.
Następny przystanek Górka Narodowa.
To już pętla będzie.
Przystanek końcowy.
No to już będzie pętla.
No, to jak wjedziemy na pętlę...
Tylko żebym nie wjechał na peron ósemki.
No.
Ale z moim szczęściem to wjadę pewnie. Sorry. Jeśli to słyszeliście.
To takie efekty dźwiękowe były.
Dobra, no to teraz chyba jedziemy w prawo? Teraz chyba w prawo jedziemy. Ty nie, Boże, źle pojechałem.
Górka Narodowa.
To jest dla ósemki. Źle wjechałem. No to super, dobra, cofnę się. Tylko żebym nie za daleko się cofnął. Ja czasem zapominam tej erki. Dobra, otworzę im drzwi, jak ktoś chce wsiąść. Dobra, jedziemy do tyłu, bo źle wyjechałem.
A jak ktoś wypadnie? Dobrze, dobrze, że drzwi zamknąłeś.
Najwyżej się tramwaj spóźni. Albo wsiądą z drugiego peronu.
No i teraz wjeżdżamy na dobry peron. Ja tak dawno tu nie jechałem, że po prostu... No.
Gdzie jesteśmy?
Na oczywiście Górce Narodowej. I następny odcinek zobaczycie już niedługo, a na tym kończymy. Pa widzowie!